Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii przedstawienia bohaterów League of Legends. W tym odcinku omówię dla was postać Alistar The Minotaur. Alistar jest to postać nadająca się do dżungli, jak i na supporta. Na solo topie mógłby jako tako działać, lecz w obecnej mecie on jest bardziej do dżungli, jeżeli już jest w ogóle brany, albo na supporta, gdyż po prostu tankować Alistarem jest bardzo przyjemnie, po prostu gra jest z nim świetna, jeżeli ogarniamy combo, do którego przejdziemy za chwilę po skórkach. Dobrze. Jego pierwszą skórką jest to Golden Alistar. Jego drugą skórką jest to Longhorn Alistar, czyli długorogi Alistar. Jego trzecią Unchained Alistar, którą można dostać za zasubskrybowanie kanału na YouTube Riot Games Inc. Jego ostatnią skórką jest to Infernal Alistar. Wszystkie te skórki są ładne, lecz niestety między darmową a klasyczną bardziej podoba mi się klasyczna, gdyż tam jest pokazany z lepszej perspektywy moim zdaniem, która jest po prostu, to jest opinia subiektywna, czyli według własnej opinii. No, znaczy według własnych tam swojej skali ocen i tak dalej. Dobrze, przejdźmy do jego umiejętności. Jego umiejętność pasywna. Trample. Jeżeli Alistar skastuje spela Trample, pobliskie jednostki i wieże na kilka sekund zadają damage, który przelew. Omija go chyba. Chyba go omija. Dobrze, przejdźmy do jego umiejętności Q. Nie wiem, o co chodzi w tej pasywce, nie kojarzę. Dobrze. Tak, Pulverize. Alistar uderza w ziemię, co powoduje podbicie wszystkich czempionów i przeciwnych ogólnie jednostek w górę. To jest tak jakby stun. Przyjrzyjmy się tę umiejętności. Dobrze. Jego umiejętność W, Headbutt. Alistar szarżuje w przeciwnika, uderzając go czaszką, zadając po prostu obrażenia i odpychając go w linii prostej w drugą stronę. Przyjrzyjmy się tej umiejętności. Dobrze, przejdźmy do jego umiejętności E, Triumphal Roar. Tak, umiejętność Triumphal Roar. Alistar wydaje swój bitewny ryk, lecząc pobliskie jednostki oraz może ją używać, ratując przeciwnika. Dobrze, przyjrzyjmy się tej umiejętności.
A można używać częściej, jeżeli przeciwnik, sojusznik może ginąć, a nie przeciwnik. Sojusznik. Dobrze, jego Ultimate Unbreakable Will. Nieskończona wola. Alistar wydaje znowu dziki, wydaje z siebie ryk, lecz teraz jest on dziki, dostaje on AD. Zdejmuje wszystkie CC-ki, czyli stuny, snery z niego oraz redukuje otrzymane obrażenia fizyczne i magiczne na jakiś okres czasu. To, co tak miga, to jest pasywka. O ile się nie mylę. Dobrze, grając jako Alistar, tak, używamy Pulverize'a do podbijania przeciwników. Oczywiście, jeżeli chcemy wykonać combo, używamy najpierw Headbutt. Jeżeli Alistar dobiega do przeciwnika, używamy Pulverize'a, żeby po prostu dostał z dwóch speli, ale jeden cecek zadziałał. Tak, movement speed jest bardzo przydatny Alistarowi, żeby doganiać przeciwnika i go chyba podrzucić i odbić przeciwnikowi. No i wszystkie boosty do attack speedu również. Używając flasha możemy obronić przeciwnika, odpychając, znaczy sojusznika, ratować przeciwnika, ratować sojusznika, odpychając przeciwnika za pomocą Pulverize'a, a potem Headbutta. To jest Q i W. Używamy Q, podbijamy go, przechodzimy tak, żeby nie leciał przeciwnik w stronę sojusznika i odbijamy go po prostu. Dobrze, grając przeciwko Alistarowi trzeba uważać na obrażenia, które nam może zadać, i pamiętać o jego combo, jeżeli jesteśmy pod wieżą. Jeżeli Alistar używa ultimate'a, trzeba wycofywać się. W tym momencie on jest praktycznie nie do powstrzymania pod względem stunów, snare'ów i różnych CC-ków. Dobrze. W tym odcinku omówiłem dla Was postać Alistar the Minotaur. Ja jestem Xeramord. Dziękuję za uwagę. Cześć.